dwudziesty pierwszy Wojskowy Szpital Uzdrowiskowo-Rehabilitacyjny w Busku Zdroju ma tradycję przedwojenną. Pierwsi kuracjusze korzystali z naszego szpitala już pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. trzydziesty dziewiąty rok, wybuch wojny. W czasie wojny szpital był wykorzystywany przez Wehrmacht, następnie przez Armię Czerwoną i w czterdziestym szóstym roku z powrotem wrócił do Wojska Polskiego. W latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych rozbudował się w ten sposób, że został całorocznym sanatorium wojskowym. Natomiast przełomowe daty w rozwoju szpitala to jest lata osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden, kiedy to rozbudowano znacznie szpital o zakład przyleczniczy i o obecny budynek Brylant.
Do Buska, do sanatorium wojskowego przyjeżdżam ponad dwadzieścia lat. Pojawiły się u mnie problemy z kręgosłupem i wtedy udałem się do znawców lekarzy i taki znany neurochirurg powiedział: słuchaj, jedź do Buska, jeżeli ci tam nie pomoże, to muszę cię rżnąć. Tutaj raz, że zdobywa się poprawę zdrowotną, a z drugiej strony tężyznę fizyczną, ponieważ takie zabiegi jak basen, gimnastyka ogólna, czy jakieś inne jeszcze tutaj, to poprawiają możliwości fizyczne. Wrócę na pewno. Dlaczego? Bo tutaj ta pani, która zajmuje się, że tak powiem, rozmieszczeniem, zawsze jak przybywam, to każe mi się zameldować u siebie następnego dnia i mówi, kiedy pan przyjedzie w następnym roku. Ja wtedy pytam się, czy jeszcze dożyję do następnego roku. Odpowiada, że tak, no więc wtedy się godzę.
Obecnie przyjmujemy trzysta sześćdziesiąt łóżek, bo od, w latach dziewięćdziesiątych następowała i do obecnego chwili systematyczna rozbudowa szpitala. Wynika to z dużego zapotrzebowania na leczenie w naszym szpitalu i rozwoju Buska jako uzdrowiska, bo Busko jest specyficznym uzdrowiskiem, bo dysponuje unikatową wodą siarczkowo-siarkowodorową słoną, która działa wielokierunkowo korzystnie na organizm człowieka, szczególnie korzystnie działa przy chorobach narządu ruchu, zarówno pochodzenia zwyrodnieniowego, jak i zapalnego. Busko dzięki tym wodom powstało jako uzdrowisko już w tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku i dynamicznie się do tej pory rozwija.
Przyjeżdżam tu zwykle z dużymi problem, <laughs> problemami e, narządu ruchu, po, zwykle po urazach. E, Raz byłam po, po zabiegu operacyjnym w obrębie kręgosłupa. E, Przyjeżdżam i wracam zdecydowanie w lepszej formie. I dlatego, dlatego wracam tu przynajmniej raz w roku, czasem dwukrotnie w ciągu roku. Rehabilitacja za pomocą tego sprzętu przynosi ogromne efekty. Ja wielokrotnie tu przyjeżdżałam o kulach i właściwie z wielkim trudem poruszająca się, a wyjeżdżałam o jednej kuli albo w ogóle na własnych nogach. Korzystałam z bardzo wielu zabiegów wodnych, kąpieli siarkowych, zabiegów z zakresu fizykoterapii, ale wydaje mi się, że największy efekt odczuwam po zabiegach kinezyterapii.
Od dziesięciu lat w naszym szpitalu mamy system zarządzania jakością I S O dziewięć tysięcy jeden. System ten bardzo pomógł naszemu szpitalowi uporządkować pewne sprawy organizacyjne i jasno określić cele, misję naszego szpitala. Ta cel, misja skupia się w takich dwóch głównych punktach. Pierwszy punkt to jest, żeby każdy pacjent, który do nas przyjeżdża, wyjeżdżał zdrowszy, sprawniejszy, zadowolony, jak potrzebuje leczenia, chciał do nas wrócić. Drugi punkt, żeby wszystkim pracującym w naszym szpitalu pracownikom chciało się przychodzić do pracy. O jakości decydują przede wszystkim ludzie odpowiednio wykształceni, e, wyszkoleni, a jednocześnie zaangażowani w to, co robią.
Szpital, w którym właśnie się znajdujemy, to jest dwudziesty pierwszy Szpital Uzdrowiskowo-Rehabilitacyjny Wojskowy. On wyróżnia się tym na tle wszystkich innych uzdrowisk, że baza zabiegowa jest tutaj bardzo bogata. Bardzo duży nacisk również jest tutaj kładziony na kursy i szkolenia cykliczne. Odbywają się kilka razy w roku, nie ma stagnacji, cały czas coś się dzieje. Od niedawna w naszej placówce pojawił się zupełnie nowy sprzęt. Są to bardzo nowoczesne urządzenia wykorzystujące bardzo skomplikowane algorytmy. Umożliwiają nam one badanie statyczne, dynamiczne. Mamy również sprzęt, który umożliwia nam pracę z pacjentem, który się nie porusza samodzielnie, czyli na wózku. Możemy go spionizować, możemy również umożliwić mu, w cudzysłowie, formę chodzenia. Oczywiście to jest etap wstępny, ale później e, poprzez poprawę siły mięśniowej, koordynację, balans, to mu się przydaje przy bardzo szybkim progresie do powrotu do zdrowia.
Platformy stabilometryczne i dynamograficzne są to urządzenia dedykowane osobom z problemami z równowagą, koordynacją, ale także osobom zarówno, które doznały jakiegoś urazu i są w trakcie rehabilitacji, powrotu do pełnej sprawności. Pozwalają one na trening równowagi zarówno w postawie stojącej, jak i w postawie dynamicznej, czyli w trakcie chodu.
Dzisiaj jest taki dzień dodatkowych ćwiczeń na platformach, gdzie można skorzystać, sprawdzić się bezpłatne jako zabiegi dodatkowe. Znakomite wrażenie. Poczułam wszystkie swoje mięśnie, to jest raz, że one zaczęły pracować, a dwa, to jest jeszcze świetna zabawa. Jest to jak gra komputerowa. Dziś jeździłam, byłam kierowcą karetki. Oprócz tego koncentracja umysłowa. Dawno nie jeździłam sama e, autem i było to bardzo przyjemne wrażenie. Nowoczesny, przydatny sprzęt. W dzisiejszych czasach komputerowych, internetowych, no te rozwiązania są konieczne.
Leczą się u nas pacjenci zarówno w ramach umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia, jak i pacjenci tak zwani komercyjni. Również mamy specjalną umowę z Ministrem Obrony Narodowej dotyczącą turnusów profilaktyczno-leczniczych z treningiem antystresowym dla żołnierzy powracających z misji poza granicami kraju.
Do naszego szpitala przyjeżdża dosyć duża grupa żołnierzy. Są to turnusy dwutygodniowe. To są przede wszystkim żołnierze, którzy powracają z misji poza granicami kraju. Mogą odbyć u nas takie turnusy profilaktyczne z treningiem antystresowym. Rozmawiamy indywidualnie z każdym z żołnierzy, żeby dowiedzieć się, w, jakim, w jakiej kondycji przede wszystkim psychicznej do nas przyjeżdżają, jak się czują. Są też zabiegi, treningi antystresowe polegają na odreagowywaniu napięcia, takiego neuromięśniowego. Jeśli posiądą tę umiejętność tutaj u nas odreagowywania tego napięcia, uczenia się rozluźnienia całego ciała, mogą to zastosować również w życiu codziennym. To będzie pomagało im utrzymać taką równowagę psychiczną i zapobiegnie różnego rodzaju zaburzeniom.
Jestem żołnierzem zawodowym, służę w dziewiątej Braniewskiej Brygadzie Kawalerii Pancernej. Tutaj jestem trzeci raz po misji, siódma zmiana w Afganistanie i trzydziesta trzecia w P K W Kosowo. W ramach właśnie turnusu dla żołnierzy po misjach właśnie z treningiem antystresowym. Pierwszy raz mam takie ćwiczenia, jest to coś nowego. No, ćwiczy się rzeczy, do których tak na co dzień nie robimy. Chociażby zachowanie równowagi, bieżnia bardzo fajna. Osoba towarzysząca, która jest ze mną, ma również zabiegi, czego nie ma w innych wojskowych sanatoriach. Tutaj też jest bardzo dobra baza. Co roku przyjeżdżam i jestem zadowolony z tego bardzo.
Ja muszę teraz przejść na drugą stronę jeszcze.
Córka moja miała lepszy wynik niż ja, teraz jest, jest dużo lepiej. Jest stopniowanie trudności, także fajne ćwiczenia i mają sens. Na koniec ćwiczenia mamy ilość punktów, jaką zdobyliśmy. I z dnia na dzień jest, jest coraz lepiej. Ćwiczenia te działają na zasadzie jakby gry komputerowej i, i fajne jest to właśnie, że widzimy swoje działanie, możemy to korygować.
Bieżnia Zebris umożliwia nam przeprowadzenie badania statycznego, dynamicznego, wyciągnięcia wniosków wynikających z obciążenia poszczególnych nóg. Istotą tego urządzenia jest prawidłowe obciążenie stóp podczas stania i chodzenia.
Przyjechałam ze Starachowic. W tym ośrodku jestem po raz pierwszy, ale odwiedzałam inne ośrodki. Ten ośrodek spełnił moje oczekiwania. Rehabilitanci są profesjonalni i bardzo uprzejmi. Jeśli chodzi o warunki socjalne tego ośrodka, również jest to bardzo wysoki standard. Oczywiście kuchnia jest znakomita. Wielki ukłon w stronę szefowej i pań kucharek. Jest to dobre miejsce i bardzo przyjazne. Również to miasto jest też z dobrą atmosferą i warto tutaj przyjechać.
W naszym szpitalu od wielu lat stosujemy zasadę kompleksowego leczenia rehabilitacji. Ta zasada opiera się na oddziaływaniu na pacjenta w takich trzech płaszczyznach. Pierwsza płaszczyzna to jest odżywianie. A druga płaszczyzna to są zabiegi stosowane u nas. I tu mamy cztery takie grupy ważnych zabiegów. Pierwsza zabiegi to są zabiegi balneologiczne, a więc buskie wody siarczkowo-siarkowodorowe słone. Druga grupa to są kinezyterapia. Uważamy, że przy chorobach narządu ruchu właściwa gimnastyka jest bardzo istotna, bo ona może działać przyczynowo, czyli może usuwać przyczyny dolegliwości. Trzecia grupa to jest cała fizykoterapia. Mamy tu ponad czterdzieści różnych rodzajów zabiegów. Krioterapia, różnego rodzaju prądy, różnego rodzaju y, też y, pola magnetyczne i tak dalej. I czwarta grupa, najbardziej przyjemna dla pacjentów, to jest różnego rodzaju masaże.
W lutym dwa tysiące szesnastego roku wracaliśmy ze strzelnicy po strzelaniu. Byłam tak zadowolona, bo strzelanie od nie wiem od jakiego czasu tak mi dobrze poszło, praktycznie na same piątki zaliczyłam. Pracowałam w Podlaskim Oddziale Straży Granicznej i wracaliśmy i kolega zaczął wyprzedzać tira. I w tym samym, nie wiem skąd, pojawił się z tyłu samochód i do kolegi krzyknęłam, żeby uważał. W tym samym momencie zobaczył ten samochód, że nas wyprzedza, no i trochę odbił kierownicę, schował się za tira. No i zaczęło nas tak już rzucać konkretnie.
Czułam, że to jest koniec. No nie ma szans na to, żeby wyjść z tego wypadku. Uderzyliśmy w tira, tak nas już rzucało, łapaliśmy pobocze, asfalt, pobocze, asfalt. Wjechaliśmy w rów. Zdążyłam tylko się złapać tak, takiej poprzeczki w samochodzie, żeby zamortyzować całą tą siłę uderzenia. I już jak wjeżdżaliśmy w ten rów, to sobie myślę, Panie Boże, na wszystko się zgodzę, co będą, jakie konsekwencje tego wszystkiego, ale proszę Cię, pozwól mi żyć. Zatrzymał się samochód, to ja czułam, że żyję. I nagle swoją nogę zobaczyłam, że na mnie leży ta moja noga i nagle zaczął mi bardzo kręgosłup boleć w plecach. Kolega akurat dobiegł. Mówi: Agnieszka, wszystko w porządku? Ja mówię, że tak. I tak po swojej nodze stukałam, pytam się, czyja to noga. A on do mnie mówi, że to twoja noga. To do niego w tej samej chwili powiedziałam, że ja nóg nie czuję. Zabrali mnie później do szpitala. Mój syn do mnie dzwonił. Mamo, słyszałam, że miałeś wypadek, że jest bardzo źle z tobą. To do syna mówię: Adam, nie martw się, wszystko jest dobrze, żyję, wszystko w porządeczku. To on przestał się martwić, a o dwudziestej pierwszej mąż powiedział, że mama do rana nie, do może nie dożyć. Już było ze mną tragicznie. Płuca przestały pracować, mózg e, był mocno zbity, no i, i w ogóle już później zaczęli mnie reanimować. I lekarz do męża powiedział, że no jak do rana przeżyje, to wózek inwalidzki i tyle. No wózek inwalidzki jest, ale żyje.
Mama przed wypadkiem, a po wypadku różni się tylko tym, że po wypadku ma więcej uśmiechu na twarzy. Od Boga. Z tego, że ma cudowne dzieci, wspaniałego męża, który po takiej tragedii jej nie zostawił. Po wypadku powiem, że nasza rodzina się jeszcze bardziej zmieniła, bo bardziej do siebie zbliżyliśmy.
On stał i płakał i mówi do mnie, trzy razy powtarzał: Agnieszka, ale czy ty wiesz? Agnieszka, czy ty wiesz? Tak na niego spojrzałam w oczy, mówię: mężusiu, wiem, że nie będę chodzić. Później czasem się zastanawiałam i swoim dzieciom czasem mówię, czy nie lepiej by było, gdybym ja zginęła w tym wypadku? No łatwiej by było, bym nie miała bólu, nie musielibyście patrzeć na moje cierpienie. To mój syn i moja córka, no w ogóle i mój mąż powiedzieli, że nie. Bo gdyby ciebie nie było, to już nie byłoby rodziny.
Tak jest. I raz. Bardzo dobrze. Trzymaj pozycję, nie daj się zamknąć. Trzymaj. I rozluźnij. I rozluźnij.
Na tą rehabilitację trafiłam po czterech miesiącach. Straż Graniczna tutaj w ogóle załatwiła. Tu do Buska Zdroju, do tego wojskowego szpitala.
Stoisz na prawej?
Od pierwszego dnia pobytu tutaj byłam zachwycona.
Dobrze. Trzymaj pozycję.
Personel był tak wspaniały. Tu do każdego pacjenta podchodzą naprawdę z sercem, indywidualnie. Oni są dla nas.
W tej pozycji będę Cię próbował zepchnąć sobie do barku.
Kadra wykształcona, w tym P N F, gdzie rzadko się spotyka, że ośrodki mają ludzi, którzy pokończyli kursy P N F i chęć tych rehabilitantów coś z tobą zrobić.
Tylko nie pozwól się zepchnąć. W barkach, żeby bardziej miednica popracowała. Trzymaj. I niech dwie i rozluźnij. O, o to chodzi.
Znajdujemy się na sali do gimnastyki indywidualnej, gdzie pracujemy z pacjentami neurologicznymi. Przykład mieliśmy pani Agnieszki. Pacjentka w pierwszej fazie pobytu w naszym ośrodku no, wykazywała bardzo, bardzo słabe mięśnie grzbietu. Z trudem samodzielnie siedziała. W tej chwili chodzi w urządzeniu typu egzoszkielet. Dzięki bardzo silnemu charakterowi naszej pacjentki no, uzyskuje ona bardzo dobre efekty w procesie rehabilitacji. Siła charakteru, optymizm, przede wszystkim uśmiech i pracowitość. Pacjentka ćwiczy sama w domu również z pomocą rodziny. W schorzeniach neurologicznych ważna jest systematyczność przede wszystkim i ciągłe powtarzanie tych samych ruchów, a więc ciągła praca w domu. Sama, sama, sama. O.
Jesteśmy bardzo dobrze traktowani i tutaj czuć się jak w domu. Jedzenie zawsze podane, zawsze czysto. Tutaj jest najlepsza opieka medyczna. Wszystko, czego osoba niepełnosprawna, która podupada na zdrowiu, znajdzie tutaj.
To jest georobot, to jest właśnie urządzenie do i do pionizacji, i do poprawy chodu. Przez program, który jest programem biernym, tutaj podłączamy i ten pacjent sobie chodzi przy pomocy tej aparatury, ale też przez program czynny, jeżeli pacjent ma jakiś, może chodzić, pracujemy nad tym chodem, pomagamy mu poprawić estetykę chodu. Pacjent sobie na tym monitorze kontroluje to, jak obciąża jedną, drugą kończynę. My tutaj też korygujemy pacjenta, oceniamy, jak pracuje, czy ma stabilną miednicę, czy ma stabilny tułów, bo to jest wszystko ważne podczas chodu. Jeżeli chodzi o uzdrowisko Busko, jest tylko tutaj w naszym wojskowym szpitalu są właśnie te urządzenia.
Żeby podnieść tą nogę, a tu się wydłuża, bo jest z tego, co czuję ściągnięty cały czas na P N F. Ale to jest naprawdę niesamowite. No naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem. I po sześciu, teraz siedmiu sesjach widać te zmiany. Ja po sobie odczuwam za każdym razem po tych kilku terapiach zmiany w całej miednicy. Przedtem siedziałam tak, bałam się rękę wychylić. Teraz mogę siedzieć naprawdę prosto i jestem zachwycona tym sprzętem. Ten egzo, na którym chodzi się, naprawdę niesamowity. Geo, jak nogi ruszają się, miednica podnosi się. Może czucia gdzieś tam człowiek nie ma, ale zawsze to nie będą żadnych skostnień, ani nic, jakiejś tam zmiany.
System G O pozwala na realizowanie treningu w postaci chodu klasycznego po płaszczyźnie, a także w trening funkcjonalny wchodzenia i schodzenia ze schodów. Ma największą skuteczność u pacjentów po udarze mózgu, po urazach czaszkowo-mózgowych, w chorobie Parkinsona czy stwardnieniu rozsianym. Reedukacja chodu w systemie Geo ma wpływ na poprawę jego parametrów, prędkości, symetrii chodu, wytrzymałości, poprawia również siłę mięśniową i napięcie mięśniowe.
Praktycznie nie czuję swoich nóg, nie ruszam nogami, od pasa w dół nie mam czucia, nie mam ruchomości. Teraz patrzę na wspaniały sprzęt, który pojawił się tutaj w sanatorium, dający możliwość nauki chodzenia, przypomnienia organizmowi, jak człowiek chodzi, przypomnienia, co jest bardzo ważne, takiego połączenia kończyn i mózgu. Ponieważ jeżeli człowiek tak jak ja nawet nie wstaje, ja praktycznie poruszam się na rękach, więc moje nogi zapominają, jak się chodzi. Mój mózg także zapomina, jak się chodzi. Przyjeżdżam tu od dwa tysiące szóstego roku prawie że co roku, dzięki pobytom tutaj i fantastycznemu zespołowi fizjoterapeutów i w ogóle całego personelu tego sanatorium, ja dotąd pracuję. Jestem czynna zawodowo dzięki pobytom w Busku Zdroju w tym sanatorium.
Moja niepełnosprawność wynika z wypadku w pracy. Uszkodziłem kręgosłup wraz z uszkodzeniem rdzenia, ale na szczęście rdzeń nie został przerwany w całości. Z egzoszkieletu nie korzystam od dzisiaj. Mam za sobą ponad sto pięćdziesiąt zabiegów. Zaczynaliśmy od programów łatwiejszych, teraz przechodzimy na programy, które umożliwiają mi ruch. Chodzimy o kulach. Bardzo fajnie, że tutaj nie, niedaleko w mojej okolicy powstał taki ośrodek, który umożliwia mi taką rehabilitację w sposób bardzo nowoczesny. Marzenie stanąć na nogi.
Chód w egzoszkielecie daje pacjentom y, przez chwilę trwania treningu poczucie niezależności. Rehabilitacja w egzoszkielecie jest ważnym etapem na drodze do y, powrotu y, pacjentów do normalnego funkcjonowania.
Egzoszkielet oznacza dla mnie nowe możliwości przy schorzeniu, na które choruję. Stwardnienie rozsiane niestety unieruchomiła mnie, że nie jestem w stanie funkcjonować normalnie. A po zdjęciu tego egzoszkieletu uwierzyłam w to, że jak zdejmę ten sprzęt z siebie, to zacznę normalnie chodzić. To było coś niesamowitego.
Jestem w tej chwili trzeci raz. Przyszłam do sanatorium o dwóch kulach. Miałam bardzo ograniczoną mobilność, bardzo ciężko mi się chodziło, nie mogłam wchodzić po schodach. Dzisiaj po schodach wchodzę bardzo dobrze. Nie odczuwam tego poważnego bólu, który utrudniał mi życie. To są, myślę, że bardzo dobrze dobrane zabiegi. Przede wszystkim ogromna ilość gimnastyki. I ta gimnastyka jest tak prowadzona, że każdy dzień przynosi widoczną ulgę. Jestem już w tej chwili osobą no, sprawną. To jest nie tylko świetny sprzęt, świetne zabiegi, ale też i ludzie, bo tu się nie wyczuwa w ogóle Takiej presji. Tu każdy pracuje, każdy ma, ma czas, każdy jest cierpliwy, każdy wytłumaczy pięć razy, czasami dziesięć. Także to jest ogromny plus tego miejsca.
Jestem zachwycona. Wszędzie są ludzie tak sympatyczni i mili, że ja zadaję sobie pytanie, jak to jest zrobione, bo w innych ośrodkach niestety tego nie ma, a ja po takich ośrodkach chodzę, że tak powiem, korzystam z tego. Ja już nie mogę się doczekać, kiedy złożę kolejny wniosek, żeby móc tutaj wrócić.
Obsługa. Tu mi się bardzo obsługa podoba. Dowiedziałam się od rehabilitantki, że mam problemy pewne i chociaż szła już wychodziła od domu, skończyła pracę, została chwilę dłużej ze mną i mi powiedziała, co jest nie tak. Po prostu idziesz do lekarzy, są tak otwarci na ludzi, jakby robili to po prostu z powołania.
Pani Agnieszka, pani doktor, zapytała mnie, czy nie chciałabym na tym najnowszym sprzęcie, egzoszkielecie, reprezentować szpitala w biegu Wings for Life. Czasu nie, nie było do przygotowania się do tego biegu. No ale jak po przeliczeniu metrów, ile zrobiłam ćwicząc tutaj i po całym biegu, ile przebiegam, to naprawdę jestem tak wzruszona i pod, tak podekscytowana tym, że można tyle po kilku sesjach przejść jeszcze pod górkę, to jest coś niesamowitego. Ale niesamowitsze to było w to, w, w trakcie biegu, jak e, ludzie kibicowali. To było coś naprawdę wspaniałego, podnoszącego na duchu.
Agnieszka sama chodzi na tym egzoszkielecie, ja po prostu pomagam jej odpowiednio balansować, przenosić ciężar na prawą, lewą nogę, tak żeby ona bez problemu mogła nauczyć się tego naprzemiennego chodu. Więc cały czas podążam za nią jak cień. Bardzo ważne było to właśnie podczas wyścigu, żebyśmy razem jak najlepiej współpracowali, żeby ten pierwszy wyścig przejść z jak największą ilością metrów. Większość zawodników startuje w tych zawodach już cyklicznie, więc to nie są dla nich pierwsze zawody. W ciągu roku myślę, że mają za sobą około stu pięćdziesięciu sesji terapeutycznych. Każda sesja trwa około godziny. Z Agnieszką mieliśmy pięć takich sesji, więc jest to bardzo mało w porównaniu do reszty zawodników, a mimo wszystko na dziewięciu startujących zajęliśmy trzecie miejsce.
Najważniejsze to nie poddać się psychicznie, żeby nie być uciążeniem dla innych. Powolutku, małymi krokami do przodu, do przodu. Jest to możliwe. Ja jestem tym dowodem, z którego można brać przykład.
Dostałem dyskopatii z paraliżem prawej nogi. W szpitalu w przeciągu trzech lat byłem dwanaście miesięcy. A siedem miesięcy i dziesięć dni nie chodziłem. Dopiero jak przyjechałem w osiemdziesiątym trzecim roku tutaj do Buska, przyjechałem trzy lata pod rząd i po trzech latach już zacząłem chodzić normalnie i w ogóle Busko jest najlepsze. Byłem w różnych sanatoriach, ale wojskowe jest najlepsze. Tu rehabilitanci są bardzo, bardzo oddani pacjentom, także no i cała, cała załoga, łącznie z dyrektorem.
Człowiek w dobrym nastroju, to jak się spotka, porozmawia przy kawie, to też jak ma też większą motywację później do ćwiczeń, do rehabilitacji. Dlatego w obrębie szpitala jest też kawiarnia z odpowiednim zapleczem.
Dziś mam takie zdanie, że jak się skończy pięćdziesiąt lat, to raz w roku do sanatorium, profilaktycznie nawet, a jak się skończy sześćdziesiąt, dwa razy do końca życia, żeby nie być ciężarem dla dzieci. Jestem pełna uznania dla dyrektora, w ogóle zorganizowania tego, dla, powiedzmy, tego funkcjonowania. Gdyby w Polsce było przynajmniej pięćdziesiąt procent takich gospodarzy jak pan dyrektor, to Polska byłaby mlekiem i miodem płynąca. Mam wrażenie przez tyle lat, że żadna złotówka się nie zmarnowała. Jak y, planuję zakup jakiegokolwiek urządzenia, to najpierw sprawdza, czy na pewno przynosi korzyść.
W zasadzie najważniejszego celu rehabilitacji, czyli uzyskania sprawności ruchowej, nie da się bez wysiłku. Bo niestety w każdym z nas siedzi leń i ten leń mówi: nie ćwicz, leż, odpoczywaj, a człowiek musi pokonać tego lenia, a najlepszą metodą jest odpowiednia motywacja i nadzieja. Więc tu też na tą stronę psychologiczną oddziaływujemy i staramy się, żeby o tym wszyscy nasi pracownicy służby zdrowia, a więc zarówno lekarze, pielęgniarki, fizjoterapeuci mówili jednym głosem. Rozbudzali tą nadzieję, bo ona jest jednym z ważnych elementów osiągnięcia efektu terapeutycznego.